Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym moim super niesamowitym odcineczku, słuchajcie, z Milionowic, ale Milionowice do czasu, ponieważ na dzisiejszym odcineczku będziemy zmieniać nazwę Milionowic na Bobowice, a powiem wam dlaczego, ale to już za chwilkę, ale patrzcie za mnie, ile tu dziwnych rzeczy jest, normalnie Bobo, ale słuchajcie, tutaj jest coś takiego, tam też, ale to wam za chwilkę pokażę. A na samym początku bardzo bym was wszystkich poprosił o to, żebyście subskrybowali kanał, bo już lecimy do 50 tysięcy osób, więc jeżeli możesz, to zasubskrybuj kanał i przypominam o super konkursie. Kupujcie rzeczy z Bobo i wygrywajcie autografy i wiele, wiele innych rzeczy. Wszystko macie napisane w opisie i zapraszam was bardzo gorąco do tego, słuchajcie. A my już bez przedłużania, słuchajcie, będziemy zmieniać dzisiejszego, słuchajcie, na dzisiejszym odcinku całą nazwę, słuchajcie, Milionowic. I tak zastanawiałem się, ponieważ słuchajcie, jestem prezydentem tego miasta, więc no cóż, no mogę to zrobić, a Berka w sumie już tutaj nie mieszka, Dresik też nie mieszka, więc słuchajcie, po pierwsze powiem wam, dlaczego nie mogą być Milionowice, ponieważ nasz król, czyli no wiecie chyba kto, powiedział, że musimy zmienić nazwę, no i w sumie chcę to znaczy, no tak jakby nie chcę tego robić, ale muszę to, słuchajcie, zrobić, bo inaczej on się bardzo zezłości i będzie problem. Musieliśmy, słuchajcie, razem z Elvisem tutaj pozmieniać wszystko i teraz wam troszkę pokażę. Po pierwsze, patrzcie, to jest wieża dirtowa imienia Bobo. No i tutaj ogólnie są tacy, nie wiem jak się na nich mówi, ale no mieszkańcy miasta. No i to jest pierwsza zmiana, słuchajcie, bo ona zrobiła się cała dirtowa i tu jest w ogóle... A to powiem wam, że jest bardzo ładne. To Elviso w ogóle budował. Tutaj jak widzicie też jest Bobo taki bardzo fajny i bardzo ładny. A to, co mi się podoba najbardziej, to wam pokażę. Jesteście gotowi? Raz, dwa, trzy. Patrzcie, jaka kupa fajna!
<laughs> Ale to jest fajne, słuchajcie. To mi się na przykład bardzo, powiem wam, że podoba. No i ogólnie tutaj też jest dużo takich, no, tych tabliczek, że jestem super, ale my musieliśmy to zrobić, słuchajcie. I wszystkie owieczki też tak się nazywają, więc no po prostu trzeba to zrobić i zmienić, słuchajcie, nazwę z Milionowic na Bobowice, więc od dnia dzisiejszego pamiętajcie, że to są Bobowice i Milionowice lada moment przestaną istnieć, więc słuchajcie, też wam pokażę ten pomnik wielki, ale to już pewnie widzieliście. I słuchajcie, pokażę wam jeszcze, co zrobiłem razem z Elviso dla mieszkańców naszego miasta. Patrzcie, tu są mieszkania socjalne plus i tutaj się wchodzi i tutaj powinni być mieszkańcy. O, widzicie? Tu jest pan Stanisław, tu jest pani Kasia i pan Krzysztof. Tutaj jest pan Jasiek. Tutaj za chwilę będzie jeszcze Maciek gdzieś tutaj, albo chyba Maciek poszedł na spacer, ale to nieważne, słuchajcie, bo dzisiaj też musimy pójść do chłopaków i musimy z nimi przedyskutować o tym wszystkim. Ja mam nadzieję, że oni się zgodzą. W sumie to nawet nie mają co do gadania, a jak coś, to normalnie siłą ich wyjaśnimy i będzie po problemie. <laughs> Więc słuchajcie, po pierwsze musimy pójść do pana kochanego, którym naszym kochanym wielkim panem jest też Elviso, więc pójdziemy do Elwiska i musimy z nim dogadać się o tym wszystkim i też pójdziemy Agentixa ogarnąć, żeby oni przynajmniej wiedzieli, bo nie wiem, czy król Maciusek tutaj mieszka, czy nie mieszka. W ogóle to też jest moja znaczy wieża Elvisa, ale imienia mojego, jakbyście chcieli wiedzieć. Tutaj ustawię w sumie na taką oglądalność. Panie Elvisie, halo, panie Elvisie, gdzie jest pan Elvis? Chyba za co tu się stało, słuchajcie? Chyba za daleko poleciałem. Poczekajcie, gdzie jest ten Elviso? Musimy go znaleźć. Musimy, no. Panie Elvisie, halo, halo. Ale tu w ogóle są fajne owiecki. Witam pani owiecki. Co w ogóle tutaj Elviso trzyma w tych zecach?
Biorę to, słuchajcie, on się nie obrazi, ja muszę to wziąć, ale mam dużo dirta. <laughs> Dobra, schodzimy teraz na dół, muszę sobie zjeść coś. Zjemy na przykład te ciasteczka i chyba Elwiska tutaj nie ma, słuchajcie, więc pójdziemy do pana może Agentixa, bo tam powinien być już Elwisek, tak mi się wydaje przynajmniej, więc sobie pójdziemy i musimy sobie sprawdzić, bo też nie chcę tak samemu, sam wiecie, zmieniać tej nazwy. No wprawdzie jestem prezydentem, ale wolałbym, żeby ktoś też o tym wiedział, słuchajcie. Więc pójdziemy tutaj do pana Adekixa i on tutaj w ogóle zbudował wielką tą wieżę, ale tu chyba go też nie ma. To przynajmniej Macioszek musi być, bo w sumie nie wiem, czy Macioszek, gdzie Macioszek, słuchajcie, w końcu mieszka, bo on coś tam słyszałem, że opuścił to miasto, tylko nie wiem, czy to jest prawdą, słuchajcie. Ale musimy tutaj sprawdzić. Panie Macioszku, chyba Macioszka też nie ma? No co wy gadacie, nikogo tutaj nie ma, no. Oni mnie prankują, czy co się dzieje? Dobra, to w takim razie mam pomysł, jak możemy zmienić nazwę miasta, słuchajcie. Znaczy, no ja bym nie chciał jej troszkę zmieniać, ale ja muszę to zrobić. Może ci, co już wiedzą i ci, co nie oglądają na co dzień odcineczki, to może wiedzą, dlaczego ta nazwa się zmienia, ale jeżeli ktoś nie ogląda, to oglądajcie na bieżąco, to byście wszystko wiedzieli. <clears throat> Dobrze, to w takim razie musimy tutaj przyjść i muszę zniszczyć to, bo to jeszcze jest z tego procesu, słuchajcie. O, i tutaj jest pani owieczka, nawet dwie. To panie owieczki też będą głosować i to jest dobry pomysł. Przeprowadzimy normalnie demokratyczne wybory. Witam bardzo serdecznie, panie owieczki. <clears throat> Na super głosowaniu, które będzie polegać na zmianie nazwy. Po pierwsze, mam tutaj przygotowaną tutaj taką książeczkę i napiszę oczywiście dzisiejszą datę, czyli 24 Tutaj 2020 i musimy napisać tego dnia miasto Milionowice przestaje istnieć, ci chyba, przecinek, i od teraz są to najlepsze Bobowice. Już piszemy Bobowice. Dobrze, napisaliśmy to. I musimy tutaj napisać głosowanie odbyło się tego samego dnia i wszyscy byli za. Tutaj napiszę prezydent Bobo Minecraft. Dobrze, napisaliśmy, a teraz czysta formalność. Pani Owiecko, czy jest pani za czy przeciw? I słyszeliście? Ona się zgodziła. Dobrze, dziękuję za jeden głosik. Tutaj plusy bardzo świeżutki dirt dla pani. A pani nie chce, a to nieważne. Halo, plusem pani, czy się pani zgadza? Halo? Ona się chyba nie zgodziła. Dobra, tej owiecki, słuchajcie, nie ma. No bo wiecie, ta nazwa musi być i ja tutaj nie, tak jakby nie toleruję sprzeciwu. I wy też w sumie możecie w komentarzu zagłosować. Jak ktoś na to zagłosuje, to przypnę serduszko, jak ktoś napisze tak, <laughs> że się zgadza. Dobra, mamy jeszcze jedną owieczkę tutaj. A czy pani się zgadza? Halo? O, zgodziła się! No to widzicie, wszyscy się zgodzili, obecni na głosowaniu i od teraz już, słuchajcie, nie ma Milionowic, tylko są Bobowice. Już wam pokażę dlaczego. Po pierwsze, słuchajcie, tu jest Bobo, tu też jest Bobo, tam też jest Bobo, tu są wszędzie choinki z dirta. I pokażę wam tutaj wielką kupę, która też jest z dirta. Po pierwsze i po dziesiąte, tutaj też jest kupa, tu też jest Bobo, tu też jest Bobo. I pokażę wam jeszcze na sam koniec, co Elvisek zbudował, słuchajcie, bo to jest bardzo fajne i tu jest taka atrakcja, żeby oglądać i żeby turyści przyjeżdżali do Więc jak coś, to zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie jako turystów do nowo powstałego miasta Bobowice. Bardzo was wszystkich zachęcam do przybycia. Tam jeszcze jest pomnik Bobo, ale to już nieważne. No i widzicie, tu wszystko normalnie jest dla Bobo. Więc cóż, ja na tą chwilę będę już uciekać. Pamiętajcie o tym, że jest konkurs i że możecie wygrać autografy ode mnie i wiele, wiele innych rzeczy. Wszystko macie napisane w opisie. No i cóż, subskrybujcie, lajkujcie, a ja zobaczę, czy mi się uda przeżyć. Lecimy! Pozdro! Słuchajcie, obym wycelował. Udało mi się. Więc cóż, do zobaczenia wam wszystkim i wielkie pozdro dla was.